No, boże nie zadziałało u mnie. Może tylko u mężczyzn. Można, mm. oczywiście, że można. Myślę, dlaczego nawet nie. Czy jest to też rada potencjalnie do wprowadzenia? Ja sama nie dziękuję. Internet pęka od złotych rad na temat zdrowego odżywiania. Część z nich jest sensowna, ale jednak bardzo spora część no bardzo nie. Zapytałam Was o rady, które słyszeliście i będziemy je sprawdzać, które są potencjalnie do wprowadzenia, a które do kosza. I oj, będą dzisiaj smaczki. A jeśli się jeszcze nie znamy, to cześć, jestem Irena, jestem magistrą dietetyki i bardzo, bardzo doceniam Ciebie i to, że nie tylko mówisz, że zdrowotrzenie jest dla Ciebie ważne, ale rzeczywiście spędzasz czas na tym, żeby poszerzać swoją wiedzę na ten temat. Woda z cytryną lepiej nawadnia. Nie lepiej nawadniać może woda z elektrolitami, czyli z sodem solą, z potasem magnezem. Sama jakaś łyżeczka czy nawet łyżka soku z soku cytryny ma ich bardzo, bardzo niewiele. Ale jeśli nie lubisz za bardzo smaku takiej zwykłej, czystej wody i to, że dodasz tam cytryny sprawia, że chce ci się ją bardziej pić, to jak najbardziej może być to super sprawa. Samo w sobie, że nawadnia lepiej do kosza, ale jeśli pomaga ci pić więcej, do wprowadzenia. Mężczyźni nie mogą jeść strączków, od fitoestrogenów rosną piersi. Jem dużo soli. <noise> nie zadziałało u mnie. Może tylko u mężczyzn. To zalecenie nie wzięło się jednak znikąd. Soja zawiera fitoestrogeny izoflawony sojowe, które swoją budową przypominają żeńskie hormony estrogeny. To podobieństwo sprawia, że te fitoestrogeny mogą oddziaływać z receptorami estrogenowymi, ale zawsze no o wiele, o wiele słabiej niż estrogeny. Ona tutaj działa bardzo pozytywnie. Może zmniejszać ryzyko nowotworów w piersi u kobiet i nowotworów prostaty u mężczyzn, może łagodzić objawy menopauzy u kobiet, także zdecydowanie na plus. No ale czy soja jest bezpieczna dla mężczyzn? Jak najbardziej tak, jeśli nie jemy jej szalonych, szalonych ilości. Obawy możliwe, że pojawiły się po tym, jak pokazało się opisowe badanie w przypadku dwóch mężczyzn, u których rzeczywiście po spożyciu soi u jednego pojawiła się glikomastia, oczywiście powiększenie piersi, ale ci mężczyźni jedli ogromne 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 ilości soi. Odpowiednik tak 7-8 kostek tofu dziennie, więc sporo. Dla większości zdrowych mężczyzn może być sensowne nie przekraczanie 2-4 porcji soi dziennie. Porcja to około szklanka mleka sojowego, 100 g tofu czy 30 g suchych nasion soi. To moim zdaniem i tak dużo. I soja i inne strączki są świetne dla mężczyzn pod tym kątem, że mogą bardzo realnie zmniejszać poziom ryzyka chorób serca, chorób układu krążenia, wpływać pozytywnie na nasz cholesterol, na poziom cukru we krwi. Szczególnie myślę u mężczyzn na zdrowie układu krążenia i zdrowie serca strączki to jest no złoto, więc ta rada zdecydowanie do kosza. Kolejna rada, zacznij danie od warzyw z dużą ilością błonnika. Ta rada może mieć sens szczególnie u osób z cukrzycą i insulinoopornością. Może to pomóc w lepszej glikemii, czyli zmniejszyć takie skoki, piki, glukozy po-posiłkowej. Nie stosowałabym tego zalecenia jakoś bardzo, bardzo religijnie, bo nie ma póki co jakichś sensownych badań, które potwierdzałyby długotrwały pozytywny wpływ np. Na, na cukrzycę czy insulinooporność. Wrócenie większej ilości dań do posiłku cudnie wpłynie na twoje zdrowie, pomogą zmniejszyć stan zapalny, cudnie wpłyną na twoją odporność, zdrowie serca, stan cery. Ogólnie cudnie wpłyną na gospodarkę cukrową, pomogą zmniejszyć ryzyko cukrzycy tutaj, czy jedząc je na początku posiłku, czy jedząc je w trakcie. Jeśli jedzenie ich na początku posiłku sprawi, że będziesz jadła ich ogólnie więcej, to jak najbardziej jest to rada do wprowadzenia. Ale jeśli jesteś zdrowa i tak w tym posiłku byłoby dużo warzyw i jedzenie ich przed posiłkiem na początku byłoby dla Ciebie uciążliwe, to na razie nie mamy jakichś super sensownych przesłanek, że tak. Tak jest najbardziej, najbardziej optymalnie. Nie da się zacząć diety bez detoksu, żeby cokolwiek działało, trzeba organizm oczyścić. Za Zaoczyszczenie naszego organizmu od zewnątrz odpowiada mydło, woda, wiadomo. Za oczyszczenie naszego organizmu od środka odpowiada wątroba i nerki. Jeśli są zdrowe, to świetnie sobie z tym radzą i nie potrzebują do tego żadnych magicznych specyfików. Produkty oczyszczające z toksyn to marketingowy chwyt, oczyszczający głównie nasze portfele. Gdybyśmy zatruli się toksynami, to najprawdopodobniej leżelibyśmy na oddziale toksykologii. Gdy ktoś mówi o zatruciu toksynami, warto podać jakiś konkretny związek, na przykład rtęć czy ołów. A takie ogólne hasło, oczyść organizm z zatrucia toksynami, jest typowym straszakiem, którego celem jest to, byś otworzyła swój portfel i zapłaciła za jakiś dziwny specyfik. Dodatkowo detoksy to bardzo często głodówki, dostarczają bardzo mało kalorii, innych składników odżywczych. Picie smoothie czy jedzenie kaszy, jedzenie większej ilości warzyw, jak najbardziej tak, ale jako element z diety, a nie jako jego całość. Bo wtedy jest to, proszę Państwa, głodówka. Detoksy na początku diety by oczyszczać organizm zdecydowanie do kosza. Kawy nie można pić szybko, bo szkodzi. Kawa jako element diety może być bardzo zdrowa, ma właściwości przeciwzapalne, może super wpływać na nasz mózg, ale jeśli mamy wrażliwy żołądek, to można rzeczywiście obserwować, jak na nas działa i na przykład nie pić jej na czczo. Jeśli wtedy też zauważasz, że czujesz się gorzej, jeśli wypijasz ją bardzo szybko, tak najbardziej, można pić ją wolniej. Dla zdrowych osób raczej nie ma to znaczenia. Jedyne na co warto zwracać uwagę, to by nie robić tego, co ja na początku tego filmu, czyli nie pić kawy bardzo gorącej, bo wtedy możemy uszkodzić sobie śluzówkę naszego przełyku. I regularne picie gorących napojów, kawy, herbaty, ciepłych zup, może zwiększać ryzyko nowotworów właśnie przełyku. Dla zdrowych osób niepiących gorącej kawy, ta rada jest do kosza dla wrażliwych do rozważenia. Jest jeden sposób parzenia kawy, który może być niezdrowy, a jest jednym z popularniejszych. Jeśli chcesz wiedzieć jak i ogólnie zgłębić się w temacie zdrowotności kawy, to co? Do tego filmu tutaj. Śniadania na słono są lepsze, bo nie ma takiego skoku glukozy i zniżki koło południa. Tu bardzo zależy od tego, jak to śniadanie skomponujemy, bo pewnie zauważysz różnicę w śniadaniu takim jak kanapka z dżemem albo płatki z mlekiem, a śniadaniem takim jak owsianka z masłem orzechowym na skyrze z owocami albo jaglanką z jagodami i musem stofu. Jeśli masz takie spadki energii po słodkim śniadaniu, to zwróć uwagę na to, by było w nim te kilka elementów. Po pierwsze jakieś źródło białka. Pomaga to w utrzymaniu sytości. Do owsianki możesz dodać skyr, możesz wblendować do niej tofu naturalne czy opłukaną białą fasolkę. Powstanie cudny taki budyń owsiany. Możesz dodać więcej masła orzechowego czy więcej orzechów. Druga rzecz zadbaj o odżywcze źródło węglowodanów. Polecam tu wybierać też pełnoziarniste produkty bogate w błonnik, które sprawią, że to śniadanie będzie nam się dłużej trawiło i te piki glukozy nie będą posiadać tak dużo że przez to nie będzie tak dużych spadków energii po nim. Wybierz pełnoziarniste płatki owsiane, jaglane, kasze jaglaną, razowe pieczywo. Trzecia rzecz, zadbaj o zdrowe źródło tłuszczy. Dodaj do śniadania orzechy np. włoskie, migdały, peski dyni, nasiona jak np. Na nasiona chia, które są bardzo bogate w kwasy tłuszczowe omega 3 i dorzuć tam owoce czy warzywa, które będą działały przeciwzapalnie. Dostarczą dodatkowego błonnika, masy witamin, składników mineralnych, które cudnie wpłyną na twoją cerę, odporną. You know, na to wszystko, o czym już mówiliśmy. I dzięki tym czterem elementom, odpowiedniemu skomponowaniu, będziesz najedzona na dłużej, nie będziesz miała spadków energii i śniadanie będzie o wiele, o wiele bardziej odżywcze. Śniadania na słono są lepsze. Jeśli nie lubisz śniadań na słodko, to tak, ale jako ogólna zasada, no to do kosza, bo oba mogą być równie zdrowe. Jeśli chciałobyś nauczyć się samodzielnie komponować odżywcze, zbilansowane posiłki z tego, co masz w domu, z tego, co lubisz, to już za niedługo premiera naszego e-booka ze schematami posiłków. Dostajesz tam 40 schematów na przeróżne, konkretne posiłki pod konkretną kaloryczność i konkretny makro, pod które podkładasz sobie te składniki, które lubisz, które masz. I z pomocą tego super szybko komponujesz sobie zbilansowane dania bez sztywnych diet, rozpisek, bez ciągłego szukania przepisów. Jedząc to, co lubisz, to, co masz, sprawiasz, że czujesz się lepiej. Inwestujesz w swoje zdrowie. Możesz zapisać się po przykładowe, darmowe schematy i na listę zainteresowanych poniżej. Jedzenie z przed ciastem. Tip przy insulinooporności. To może zadziałać. W całym posiłku mamy wtedy więcej białka, co zmniejszy nam piki glukozy po posiłku. Przez obecność białka takie danie może nas też bardziej najeść. Przez co możemy samego ciasta zjeść trochę mniej? W filmie z sycącymi deserami białkowymi na redukcję mówiłam o takim sposobie na jedzenie mniej odżywczych produktów czy słodyczy, jakim jest dekorowanie ich. Możesz zobaczyć, czy u Ciebie nie zadziałałoby dekorowanie słodyczy w zdrowsze produkty. Zamiast na przykład zjeść całą paczkę ciastek, możesz spróbować zrobić sobie skyr z owocami, jakimś orzeszkiem i do niego wkruszyć 2-3 ciastka. Dalej, jeszcze to, na co miałeś ochotę, ale w troszkę bardziej zbilansowanej formie, przez co możesz bardziej najeść się i zaspokoić mniejszą ilością tego produktu i przemycić sobie do diety coś bardziej odżywczego. Nie u każdego może to zadziałać, nie z każdą zachcianką może to zadziałać. To nie to, że teraz już ciastka, ciasta może jeść tylko ze skirem, jogurtem i odżywką białkową. No, oczywiście, że nie. Byłoby to smutniejsze życie, w którym przychodzisz na ślub do przyjaciółki, do babci na kawę i babcia serwuje ci ciasto, a ty tutaj wyciągasz z torebki skyr, orzeszki i miksujesz. No nie, oczywiście, że nie. Ale możesz spróbować wprowadzić czasem w domu i zobaczyć, czy u ciebie to zadziała. Także ta rada potencjalnie do wprowadzenia. Nie można łączyć papryki i ogórka, nie można jeść w jednym posiłku pomidora i ogórka. Pomidor i papryka, w szczególności papryka, są źródłem witaminy C. Papryka jest naprawdę świetnym, świetnym jej źródłem, a ogórek jest źródłem enzymu, który tę witaminę C rozkłada. Papryka rzeczywiście witaminy C ma bardzo dużo, pomidor nie aż tak wiele. Ogórek tego enzymu również nie ma wcale tak sporo. Enzym w ogórku nie rozkłada całkowicie witaminy C, a ją utlenia do innej formy, która dalej może być dla nas przyswajalna, tylko jest bardziej podatna na kolejne, kolejne rozkłady. Rozpa, roz... Na dalszy rozpad przed spożyciem. Ten rozpad można też prosto zniwelować, zakwaszając środowisko, czyli na przykład dodając do sałatki dressing z sokiem cytryny. Tak samo dodatek oleju pomoże w takim bardziej fizycznym rozdzieleniu tych składników. Do tego jeśli w ciągu dnia, tak jak warto to robić, bazujesz swoje dania na warzywach, na owocach, to duża szansa, że tej witaminy C naprawdę masz w diecie sporo. Serio, 1 trzecia papryki pokrywa dzienne zapotrzebowanie na witaminę C. Dlatego jeśli i tak jesz bardzo dużo warzyw i owoców, ta rada moim zdaniem jest do kosza, nie ma co się aż tak rozdrabniać. Jeśli warzyw i owoców nie jesz tak dużo, możesz zwrócić na to uwagę, możesz potencjalnie to wprowadzić, zakwasić środowisko, czy dodać oleju do takiej sałatki, albo po prostu zjeść te warzywa w osobnym posiłku. I też będzie ok. Nie łączyć owoców z tłuszczami. A co za awokado? Ona jest owocem, której jak żyć. Z... <gryć> można, oczywiście, że można. Daj... Dlaczego, dlaczego nawet? Myślę, dlaczego nawet nie? Awokado musiałby przestać istnieć. Ta rada do kosza. A wy dajcie znać, czy w ogóle chcielibyście taki film o łączeniu składników, które warto ze sobą łączyć, które nie, jakich połączeń. Dajcie znać, czy chcecie taki cały film. Jeśli tak, to zrobię. Myślę, że to byłoby ciekawe. Więc napiszcie, czy chcecie oglądać. Dodawanie soli himalajskiej do wody. Jeśli intensywnie ćwiczysz, tak, z ponad godzinę dziennie, dużo się pocisz, to rzeczywiście warto włączyć do swojej diety elektrolity, czyli np. wodę z solą. Ale dla większości osób to raczej nadmiar soli i sodu jest problemem niż to, że mamy jej za mało. Tak jak mówiłam w filmie o skamach ze social mediów, polecam, żeby się nie naciąć. Nadmiar sodu może zwiększać ryzyko nadciśnienia, udarów i naprawdę jest konkretnym problemem, szczególnie w naszym społeczeństwie. Więc zdecydowanie nie ma co profilaktycznie pić wody z solą. A czy sól himalajska będzie lepsza od takiej zwykłej? Otóż. Kilka lat temu, milion lat temu, zaczynając moją karierę tutaj, na tym pięknej platformie, zrobiłam o tym film. Czy warto kupować sól prawie 20 razy droższą? Czy sól himalajska albo morska jest droższa od zwykłej? I czy stosowanie takiej soli naprawdę coś zmienia? Tyle pytań, ale spokojnie, jestem Irana, jestem studentką dietetyki i w dzisiejszym filmie, mam nadzieję, że będziesz no wiedziała wszystko, co nie potrzebujesz mogę. o soli O no Boże... Ja. Jeśli nie boicie się screen'ować, zapraszam na ten film. Jeśli chcecie skrót, to dla większości osób warto kupować sól po prostu jodowaną. A skąd pochodzi? Czy z morza, czy z kopalni, czy, czy, czy jakby to już do wyboru, do koloru? A z Ireny te wiele lat temu, gdy zaczynała, jestem max, max, max dumna, mimo tego, że cringe <grymcz> jest okrutny i zazdroszczę długich włosów. Jeśli macie jakieś rady, jak zapuszczać włosy, staram się, ale idzie to jak krew z nosa. Jeśli ktoś ma jakieś rady na zapuszczanie włosów, Proszę, proszę dawać, oprócz takich typowo dietetycznych, bo to sobie już wprowadzam, dawajcie znać. Ta rada do kosza, chyba że bardzo dużo trenujesz. Jedzenie owoców tylko w jakichś szczególnych porach dnia. Tak, w porach, na które masz ochotę na owoce. Kolagen wpłynie. Czy warto suplementować? Do niedawna nie było za bardzo jakichś mocnych przesłanek za tym, żeby suplementować kolagen i raczej to wzbudzało kontrowersje. Ale najnowsze badania sugerują, że może on być korzystny w zmniejszaniu bolesności kolan u sportowców, w korzystnym wpływie na stawy czy w lepszej regeneracji po kontuzjach. Nie mamy zatem jeszcze jakichś bardzo silnych przesłanek więcej o suplementacji kolagenu w tym filmie, a wpłynie? Wydaje mi się z tego, co się orientowałam, że te w proszkach wychodzą taniej. Tej rady nie wyrzucałabym do kosza. Czy jest do potencjalnego wprowadzenia? To już zdecyduj sama, na ile chcesz wydawać na to pieniądze, bo dane naukowe są takie. Może, może. Ilość snu ma wpływ na tycie. Wysypianie się zdecydowanie może pomóc w odchudzaniu. Deprywacja snu, za mała ilość snu, może wpływać na łatwiejsze przejadanie się, na łatwiejsze wybieranie mniej jakościowego jedzenia. Oczywiście dalej jest to badane, ale rada, by się wysypiać, spać odpowiednio dla nas długo, dla każdego będzie to inna ilość. Ja na przykład osobiście, żeby się wyspać, muszę spać. 8 godzin przynajmniej, często nawet 9. Niektórym osobom wystarczy 7 godzin. Trochę zazdroszczę, chociaż bardzo lubię spać, ale naprawdę potrzebuję tego snu sporo, szczególnie gdy mam dni treningowe, ale no, wysypianie się bardzo ważne dla naszego ogólnego zdrowia sprawa zdecydowanie do wprowadzenia. Rady, które pojawiały się ogromnie, ogromnie często Picie wody z octem albo cytryną z samego rana na polepszenie trawienia, ocet przed posiłkiem, powinno się pić octy na odchudzanie. Moda na octy już, już sobie to rozkładamy na czynniki pierwsze. Są badania potwierdzające to, że picie octu przed posiłkiem może być korzystne dla naszego zdrowia. Są też metaanalizy, które raczej nie wskazują jakichś super korzyści, szczególnie u osób zdrowych. Bardzo fajnie opowiadał o tym Damian Parol w swoim filmie analizującym typy właśnie od glukozowej rewolucji. Polecam. Taka rada może mieć większy sens u osób z cukrzycą czy otyłością, u zdrowych? Nie wiadomo. Mechanizm tego działania jest taki, że Ocet może spowalniać działanie enzymu trawiącego węglowodany złożone, czyli takich nożyczek, które rozcinają nam skrobie, które jest w pieczywie, w makaronach, na mniejsze kawałeczki, które później trawimy, przez co ten ocet zwalnia nam trawienie węglowodanów złożonych. Trawimy to wolniej, mamy mniejsze piki glukozy. Tylko do strawienia cukrów prostych, czyli cukru cukierniczkowego, tego, który znajduje się w słodyczach, w sokach, tego enzymu nie potrzebujemy, bo tam nie są węglowodany złożone, skrobie, która potrzebuje tych nożyczek konkretnych, tylko są z cukry proste. Przez co na nie ten mechanizm nie działa. Warto też wziąć pod uwagę to, że ocet może uszkadzać nam szkliwo zębów, może uszkadzać nam śluzówkę, dlatego przede wszystkim jeżeli zdecydujemy się go pić, to zawsze zawsze rozcieńczonego wodą i najlepiej przez rureczkę, żeby oszczędzić nam zęby. Czy jest to też rada potencjalnie do wprowadzenia? Ja sama nie dziękuję. Ale też nie wykluczam, jest to teraz bardzo modny trend, więc mam nadzieję, że może będzie więcej badań na ten temat. Ja póki co podchodzę do tego z mocną rezerwą, nie chcę sobie źle wpływać na zęby, na śluzówkę. I czekam co czas pokaże. <grych> W fazie lutalnej warto jeść węglowodany. Tak, w każdej warto. Tylko warto by dobrze je sobie w dietę wkomponować. Dla większości osób średnio na ogół warto by te węglowodany stanowiły około 20-25% naszego talerza. Jeśli chcesz pomocy w samodzielnym komponowaniu posiłków, to zobacz e-book ze schematami zbilansowanych posiłków. Daj znać, czy chciałabyś część drugą i inne sprawdzanie tutaj rady z social mediów, których totalnie nie warto, nie warto słuchać. Bardzo, bardzo dziękuję, że jesteś. Max doceniam. Do zobaczenia już wkrótce.